I w drugą, hop. Jeszcze raz. Jeszcze jeden i jeszcze raz. Świetnie. Układ tułowia, idziemy. Wymachy ramion. Z lekkim ugięciem kolan. To samo poprzek ramiona. Pracujemy. Przytul. Rozciągnij. Tak jest. Przytul, nie przytul. Nie chcecie, chcecie. Nie chcę. Okej. Przód stopie, paluszki i krążenia. To uważajcie, bo prezydent patrzy, kto robi dziurę. Później będzie ten projekt budżetu, nie? Miasta. Kto wypełni dziurę w tym? Na starym rynku.
Kto wypełnił dziurę budżetową?
O, <laughs> świetnie. I kolanka. Łączymy kolanka i pracujemy w prawą stronę. Jak ktoś poszedł w lewą, spokojnie. I to samo w drugą.
A biegniesz czy nie?
Bardzo fajnie.
Biegniesz?
Świetnie. Teraz krzyżujemy nogi. Prawą nakładamy. I do prawej skłon. Pulsacyjny, dynamiczny ruch. Świetnie, wróć. Druga noga. I jeszcze raz powtórz. Dwójeczka mocno musi być rozciągnięta. Bardzo fajnie, szeroko. Rozciągnij na prawą stronę. Ciężar ciała spoczywa. Hop. Ze trzy pulsy na dole. Przerzuć ciężar ciała na drugą stronę. Bardzo fajnie, jeszcze raz. I jeszcze drugą, hop. Powtórzymy ćwiczenie, tylko twarzą
Trochę niewyjściowo masz.
i noga. Biodra dociągamy do podłoża.
Trochę niewyjściowo, nie no, daj spokój.
Ze trzy pulsy.
9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I poszli, poszli. Powodzenia dziewczyny.
Wow!
Przed wami już
Dawaj, dawaj, do roboty!
Godzina wraca na trasy biegowe.
Bardzo, ale to bardzo.
Zaraz zobaczymy, ilu zawodników wystartowało. Wystartowało, mamy 43 zawodników.
No dobra, to ja.
W drogę!
To ja w drogę. To ja w drogę.
Wyruszyło na trasę czwartej Tumskiej Dychy.